Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Według szacunkowych danych przewlekła choroba nerek może dotyczyć czterech i pół miliona Polaków, z czego aż dziewięćdziesiąt procent nie zdaje sobie z tego sprawy, a choroba rozwija się podstępnie i latami. Wyspecjalizowanych ośrodków zajmujących się dostępami naczyniowymi w Polsce bardzo brakuje. Dlatego Beata Andrzejewska, dyrektor S P Z O Z Kępno, z dumą informuje, że w kępińskim szpitalu od roku wykonywane są operacje wytworzenia i naprawy dostępów naczyniowych do hemodializ.
Doktor Jakub Turek specjalizuje się w wykonywaniu dostępów naczyniowych do hemodializ i jest w tej dziedzinie uznanym wybitnym specjalistą. Od roku szpital w Kępnie ma tą przyjemność i zaszczyt współpracy z panem doktorem Jakubem Turkiem. Współpraca ta była inicjatywą doktora Jacka Sobolewskiego, kierownika naszej stacji dializ i oddziału nefrologicznego. I właśnie w ostatnią sobotę mieliśmy małą uroczystość, minął rok od czasu rozpoczęcia tej współpracy i rozpoczęcia wykonywania zabiegów dostępów naczyniowych dla pacjentów dializowanych w szpitalu w Kępnie. Są to zabiegi wysokospecjalistyczne, zabiegi ratujące życie. Muszą one być wykonywane dla pacjentów, którzy wymagają hemodializy. Jest to zabieg polegający na połączeniu tętnic z żyłą na kończynie górnej, która umożliwia wkłucie igły dializacyjnej.
Do doktora Jakuba Turka dołączyła też grupa młodych chirurgów z Wrocławia, pasjonatów dostępów naczyniowych, która wraz z pracownikami szpitala w pierwszym roku działalności przeprowadziła aż dwieście czterdzieści operacji naczyniowych dostępów do hemodializ.
Są to lekarze chirurdzy, pasjonaci też chirurgii naczyniowej, którzy współpracują z doktorem Jakubem Turkiem już od kilku lat. I ci lekarze także zasilili szeregi naszego szpitala. Pacjenci, którzy mają wykonywane u nas te zabiegi, pochodzą z różnych województw, można powiedzieć, że z całej Polski. Dzięki temu nasz szpital staje się ponadregionalnym centrum dostępów naczyniowych do hemodializ.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.